Siemanko, tym razem pogadanka na temat rynku, choć wydaje mi się, że takie filmy o dziwo oglądacie chętniej niż suche newsy, mimo że zawierają one zdecydowanie mniej informacji niż na przykład kryptowiadomości. Sytuacja jednak wymaga, by skupić się na moim ostatnim takim strategicznym update'cie, bo i rynek prezentuje się dziś o niebo lepiej niż parę tygodni temu. Oczywiście korekty są rzeczą naturalną. Nie może być tak, że wszystko będzie nam rosło tutaj w nieskończoność, bo zawsze ktoś realizuje zyski, szczególnie na tych kluczowych poziomach, jednak ważne, by stopniowo przebijać kolejne i żeby w ogóle altcoiny reagowały jakimkolwiek, jakimikolwiek nawet chwilowymi wahaniami plusowymi. Także cytując klasyka, którego z pewnością kojarzycie z popularnego x-owego profilu, to nie jest czas na alty. To ja w takim razie pytam kiedy. Oczywiście nie spodziewam się tutaj, by to FOMO tak po prostu chwyciło. Jak widzimy, sytuacja poprawia się raczej stopniowo, co także tutaj sugeruje tak zwany Fear i Greed Index. Tutaj on także stopniowo raczej gdzieś tam poprawia się ku lepszemu. Wiemy, co się działo za sprawą Trumpa w ostatnich miesiącach, więc tutaj w dalszym ciągu mamy tę niepewność taką u części inwestorów. No i jest to oczywiście w pełni zrozumiałe. Wiemy także, co działo się w marcu, więc, więc na nikim tutaj nie robi już wrażenia sto tysięcy na Bitcoinie, co także jest zrozumiałe. Jednak no, influencerzy tutaj wydają się mocno zdziwieni, także ja już Wam to wszystko tłumaczę. Bitcoin już te granice w tym cyklu przebił. Jeżeli dostajesz pierwszą wypłatę, powiedzmy w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych, no to jesteś w szoku, ale za drugim razem nie robi to już na tobie żadnego wrażenia, dlatego FOMO tutaj za sprawą wzrostów na Bitcoinie załączy się dopiero dalej. I to właśnie wtedy na rynek wróci tak zwana ulica. Oczywiście zakładając, że po drodze Trump nie właduje nas na jakąś tam minę. Wracając jednak tutaj do opinii, że to jeszcze nie czas na alty. Okej. Może w ciągu paru dni tutaj nie ujrzymy wzrostów rzędu kilkuset procent na całym rynku od góry do dołu, ale warto się zastanowić, kiedy z punktu widzenia inwestora będzie ten właściwy czas na alty. Po pięciu iksach wtedy będzie dobry czas. Niektórzy tutaj czekają moim zdaniem zdecydowanie za długo, by się upewnić, że, że rynek sprzyja. I no i w efekcie tutaj y, ja przykładowo jestem już bardzo mocno do przodu, gdy większa część X-a dopiero przymierza się do zakupów. Jakie ma to konsekwencje? Po pierwsze, nie korzystacie ze wzrostów, jakie mamy. Po drugie, nie korzystacie ze sprzyjającego rynku, kiedy sprzyja, a potem musicie hodlować zdecydowanie dłużej, by zarobić tyle, co ja przykładowo zarobiłem jeszcze przed tym, jak cała ta zabawa się zaczęła. Potem ja przykładowo realizuję zyski w bezpiecznym punkcie, nie martwiąc się na przykład o to, że za tydzień będzie bessa, a wy hodlujecie dalej, bo chcecie zarobić przyzwoite pieniądze, a tu dopiero pięćdziesiąt procent na plus. Jak słuchacie obsranych bitcoiniarzy, no to potem bierzecie te alty po wzrostach, a jak wiadomo, co brane po wzrostach spadnie w końcu poniżej tych poziomów, prędzej czy później. Jeżeli kupujesz na dołku, jeżeli kupujesz solidne, stabilne projekty z czołówki, no to nawet jak przegapisz, nawet jak nie zrealizujesz tych zysków, bo, bo nie zdążysz, to potem w ewentualnej bessie i tak nie będziesz jakoś absurdalnie mocno do tyłu i w kolejnym cyklu bez problemu sobie to wszystko odrobisz, bez problemu.
Przykładowo, Ether w bessie stał po około tam, nie wiem, dziewięćset dolarów, coś koło tego. Jeżeli brałeś Ether w ostatnim czasie po te tysiąc czterysta dolarów z hakiem, no to nawet jak nie zdążysz go teraz sprzedać, to w bessie na ile ci to spadnie maksymalnie? Powiedzmy, nie wiem, na tysiąc dolarów, a jak ty czekasz, bo nie wiem, słuchasz tam kogoś powiedzmy na Xie, tak, yy, i kupujesz ten Ether potem na tych czterech tysiącach czy pięciu tysiącach dolarów, no to potem kapitał topnieje bardzo mocno i nerwowo jest to wszystko i, i bardzo trudno zresztą przetrzymać ewentualnie później w bessie. Znam na przykład osoby, które brały po wzrostach w marcu albo dopiero właśnie na tych wzrostach, yy, gdzie każdy myślał, powiedzmy, że te wzrosty dopiero się zaczynają. No i potem te alty poleciały i, i te osoby zmieniły później gdzieś tam w międzyczasie, jak te spadki trwały, zamieniły te, te alty, te środki z altów na bitcoina w okolicach dziewięćdziesięciu tysięcy. Tak więc pamiętajcie, że dobry punkt wejścia daje Wam większy margines błędu, daje Wam większy spokój, mniej nerwówki i to jest bardzo ważne. Nie tylko tutaj Wasze portfolio mniej topnieje w razie ewentualnych spadków, ale i macie więcej czasu na decyzję o sprzedaży i realizacji zysków. Tak więc nie musicie tutaj czekać do samego szczytu, nie musicie tego przeciągać na siłę w, gdzieś tam w bardzo niebezpieczny sposób, możecie te zyski zrealizować wcześniej. Jeżeli natomiast kupujecie drogo, no to zawsze istnieje to ryzyko, że na sprzedaż z zyskiem będziecie mieli takie jedynie malutkie okienko w postaci na przykład, nie wiem, kilku dni albo, albo kilku tygodni, tak? Do czego zmierzam? Szczególnie na dzisiejszym rynku, gdzie nie da się tego wszystkiego przekalkulować za pomocą analizy technicznej, warto jest, abyście zwyczajnie byli na rynku przed wzrostami i realizowali je możliwie wcześnie. A to dlatego, że nie jesteśmy w stanie przewidzieć, na jak długą hossę nam Donald Trump pozwoli. Być może odpali znowu z kolejną rzeczą. Jeżeli czaicie się, bo ktoś Wam mówi, że to jeszcze nie czas, no to może się okazać tak, że dziś kupicie, jutro po zawodach. Co wtedy? Już zostawiając ten temat, yy, ostatnio bardzo pozytywnie na Solanie, oczywiście także na Sui, ale co być może Was po części zaskoczy, również i w ekosystemie Avalanche. Także tutaj z tego względu właśnie uważam, że Solana będzie miała swój tak zwany drugi sezon. Jeżeli ktoś jest tego ciekaw, no to taka jest właśnie moja opinia. Jak zawsze oczywiście rozpoczęty sezonem memowym, co już teraz widać, że ten sezon na memy rzeczywiście prawdopodobnie będzie miał miejsce, choć tym razem już Solana stoi naprawdę bardzo mocno, jeżeli chodzi o DeFi. No i że wraca temat memów, to widać także po Xie. Pytacie mnie także tutaj o, o te stare projekty z marca, czy warto jeszcze gdzieś tam ewentualnie się nimi zainteresować. No ja osobiście uważam, że te hypowane memecoiny z marca i tym razem poradzą sobie bardzo dobrze. One bardzo mocno dostały, także tam już raczej gorzej nie będzie. Jeżeli przetrwały do tego momentu, no to powinno być już tylko lepiej w razie oczywiście sprzyjającego rynku.
Bardzo często tam były odpływy z kilkuset milionów na kilka milionów kapitalizacji, jednak mimo wszystko społeczność pozostała. Ilość hodlerów także bardzo często w dziesiątkach tysięcy, dlatego jestem przekonany, że grube ryby wcale tych swoich takich ulubionych memów nie porzuciły. Było to tak, że po prostu rynek nie sprzyjał, poszło to w stable, pierwszy kapitał odpływa z tych takich najbardziej ryzykownych projektów. E, Poszło to, jak już mówiłem, w stable czy bardziej stabilne aktywa. Rynek zaczyna powoli znowu sprzyjać i te pieniądze wrócą. Jestem o tym przekonany. Wszystkie te mocne memy z marca, o ile oczywiście nie zostały porzucone, odbiją mi to potężnie. Widzicie, co chociażby tutaj dzieje się na przykład na Mudengu. To nie jest oczywiście odosobniony przypadek, jest to tylko i wyłącznie przykład, bo wszystkie mocne memy z tamtego okresu robią od stu procent i więcej w ciągu ostatnich dwóch dni. Także w moim przypadku na szybko tutaj poszło po tysiąc dolarów we wszystko, co się dało i kolejna paczka mojego ulubionego Mada także ogarnięta. Także tutaj już jestem, jeżeli chodzi o memy, tak naprawdę um, zapakowany. Jeżeli chodzi o te projekty, o których tutaj mówię, że kupiłem po, powiedzmy gdzieś tam w formie paczek po tysiąc dolarów, no to sprawdzałem tutaj przede wszystkim właśnie, czy ta ilość hodlerów pozostaje jeszcze na fajnym poziomie, czy ten odpływ kapitału był na tyle fajny i na tyle spory, że warto się w nie zapakować, czy jest tam jakiś obrót sugerujący to, że rzeczywiście jest zainteresowanie w dalszym ciągu tym projektem. No i oczywiście, czy profile na Xie w dalszym ciągu są przez te zespoły prowadzone, czy tu nie są mm, porzucone projekty, tak? Więc zrobiłem taką szybką weryfikację, no i sobie tych najbardziej kultowych memów troszkę tutaj na Solanie nakupiłem. Jeżeli chodzi o alty użytkowe, to pozbyłem się wszystkich swoich przeznaczonych na handel nieruchomości. Uważam, że ta bańka w końcu pęknie, zresztą już w zasadzie pęka, więc jest to ostatni moment, jednak nie byłem w stanie tego wszystkiego sprzedać za jednym zamachem, więc trochę to wszystko trwało. W każdym razie udało się i dorzucam to oczywiście w całości na rynek, tak jak pisałem na Xie, także tutaj grubo wytaczam działa, bo no też patrzę na to, jak inni influencerzy tutaj działają i postanowiłem troszkę, troszkę utrzeć im nosa. Także no, pierwsze zakupy już porobione. Na poziom piąty wspierania wrzuciłem oczywiście dziś nowy post, jednak to dopiero początek i w najbliższych dwóch dniach tych update'ów będzie zdecydowanie więcej, a potem podsumuję to wszystko materiałem wideo, tylko że tutaj jeszcze muszę się trochę pozastanawiać, no bo jest to w zasadzie prawie trzy razy większy kapitał niż całkowity kapitał, jaki miałem do tej pory na rynku. Także tutaj już nie ma miejsca na błędy, no ale ja po prostu lubię inwestować i dla mnie to jest po prostu za każdym razem kolejna dawka ekscytacji, kiedy wrzucam kolejny kapitał na rynek. No i cóż, jeżeli chodzi o dzisiejsze wideo, to by było na tyle. Jak już mówiłem, w następnych dwóch dniach tych update'ów na poziomie piątym będzie więcej. Potem podsumuję to materiałem wideo. Pamiętajcie oczywiście tutaj, żeby jeżeli chodzi o rynek, żeby działać zgodnie z własnymi przekonaniami, bo nie jestem doradcą finansowym, mówię tutaj tylko i wyłącznie o tym, co ja myślę, co ja robię, nie każę Wam podejmować żadnych tam konkretnych decyzji, to zależy tylko i wyłącznie od Was. To wideo to jakby nie patrzeć tylko i wyłącznie moja prywatna opinia. Tyle na dzisiaj, bo już kończy mi się głos, także gdybyście mieli jakieś pytania, no to oczywiście pytać pod filmem. To wszystko, do usłyszenia, cześć!